Cześć, witajcie, z tej strony Husiek i witam was w kolejnym odcinku Mafii. Dobra, wsiadamy. Zobaczmy, gdzie mamy jakieś kolejne misje. O, tutaj mamy coś. Dobra, zobaczymy, co będzie w dokach ciekawego. O raju.
Till Dawn, ECLA.
A shit, ja jestem poszukiwany jeszcze. Ubranko trzeba będzie zmienić jeszcze. O, jaka muza. Wow, wow, wow. Dobra, gdzie jest sklep z ubrankiem? Mamy po prawej stronie. Fuck. Dobrze, jedziemy. Dobrze. I na skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. A, już widać sklepik. Co ty robisz? Nie fifokuj. Pod całym sklepie zaparkowaliśmy. Siemano. Chciałbym kupić
If you like what you see, let me know.
koszulę, kurtkę. Koszulę przecież jest
Is that everything?
w miarę ciepło. Chyba. Gazetki. Tu nie możemy wejść. Przejrzyj ofertę, bla bla bla.
See you next time.
A już myślałem, że będzie jakaś lepsza gazetka. Dobra, wsiadamy i jedziemy dalej. Zgodnie z ustaleniami. O, czarna woda. Masakra. Delta Radio. No zobaczmy, co będzie w Delcie, ale widzę, że też jakaś lipa. Kurde, wyrozbijam ci samochody. Masakrycznie. Dobra, będzie to.
O! O! Jesus. Jak to wszystko dzisiaj jeździ, to masakra. Kurczę, czarna woda mi się skończyła. Oczywiście w kubeczku, bez strachu, że nie mam jej w ogóle. No ale właśnie... A, daj. Pasuje mi sobie nalać, ale to za chwilkę. Tu, tu. Jest, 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 jest. Dobra. Sorry, koledzy. Wow. Mewa. Dobra. Co tutaj mamy? Aha. O. Dobra. Wojskowy sprzęt mamy podpierdzielić. Zaraz zobaczymy.
Okay, listen, Joey. This'll go a lot smoother if we do it nice and quiet.
Mamy to coś po cichu, tak? O, już. Ciamcia ramcia. Ten się znowu zwiesił, ja pierdzielę, będzie znowu stał. Kurwa, zauważyli nas.
Great. Looks like we're doing it the hard way.
Ej, yo, to znowu będzie stał, ja pierdzielę z tempę w tej grze. O fuck, ile tam ich jest.
Hey, you ain't too rusty. Hey, douchebag! I'm over here!
To może chodźmy tędy. Tu gdzieś powinien być gościu. Według mapki. A, nie spodziewałeś się mnie.
Come on out, you little pricks.
Ale ładnie mi przyfanzolił, tam też lecą. Kuźwa. Będzie przejobane. Oh, Jesus, ciap ciap.
O, ja pierdzielę. Dobra. Tutaj dead body. Okej. Biegnij ciap ciap. Dobra, może tutaj. Gdzie oni się kocą? Tam pewnie gdzieś za tą, według tego. Według mapki. My przejdziemy sobie tędy. Zrobimy takie małe ciap ciap. Ale what the fuck. Ja siedzę w środku. A ten mój gdzie jest? Oczywiście pewnie znając życie to... O kurwa, to jest zamknięte. Wyciulali mnie. What the fuck? Nie wiem skąd, nie wiem skąd, nie wiem skąd. Wykorzystaj osłonę, co ty nie powiesz. Jeszcze raz. A, to wszystko przez to, że tamten mi nie pomaga. Jak zwykle się zwiesił i...
Okay, listen, Joey.
Aba, spieprzaj, wiem.
This'll go a lot smoother if we do it nice and quiet.
No i co? No. Pewnie ja tu podejdę i on wróci tam. No ja pierdolę, co za tępe gówno. No i jak to teraz po cichu zrobić? Tego się raczej nie da zrobić po cichu.
Great. Looks like we're doing it the hard way.
No też tak myślę. To sobie przeładujemy. What the fuck? Kurwa, już mnie tak mnie osłaniasz? Wielki kolega. A cała robota na mnie.
Come here, you little cocksucker. That's some good shoot.
Dobra. Good shot.
No. Ocknął się w końcu. I oczywiście czeka na mnie. Dobra. Dead body. Następni lecą.
Damn, I'm good.
Dobra. No ja pierdzielę. No nas... Co za kiep.
Hey, Joe, let's go. Come on.
No come on, tak. I będzie come on tak jak ostatnio. A raczej przed chwilką. Dobra. Jak mnie kuźwa nie będziesz osłaniał, to nie wiem, co ci zrobię. Wpierdziel taki, że... O. Dobra, może jednak nie. No i gdzie oni są? A, tam siedzi. Dobra, jednego mniej. Tam jeszcze jeden się wychylał. Co za mędy. Że tu snajpera jakiegoś chyba nie mają. Nee.
Come on, you shitheel.
No come on. What the fuck? A, stąd. Franca jedna. No i co, ciap ciap, którędy?
Come on, Joe. Show 'em what you got.
No, come on Joe i zaraz będzie come on Joe nie żyje. Dobra. Tam. Dobra, dead body. No, ciap ciap, gdzie jesteś? Stamtąd nas jeszcze ładują. Według mapki gdzieś tam. Pasuje nam dobiec tutaj, tylko zaraz pytanie, czy stamtąd nic nie będzie. Ale dobra, biegnijmy, zobaczymy. Dobra. Według mapki stamtąd gdzieś. Na razie nie widzę. Widzę, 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 widzę. Dobra, nie żyje. Dobra, ciap, ciap, chodźmy dalej. Według mapki tu zaraz będą.
Dobra, sądzę, że po tej stronie. Tutaj możemy sobie stanąć. Dobra. Tutaj. O kurwa. Coraz ich więcej. Ło, mnie wystrachał. Dobra.
Hey, nice shot.
Dobra. No nice shot, dokładnie, nice shot.
Hey, asshole, I'm coming for you.
No. Cwany, aha, super. A, dobra, widzę was już. Za tą beczułkę pójdziemy. Ej, miało wybuchnąć, wychyl się.
Go, Joe, move.
No nie mów, tylko czekaj.
Whoa, watch and learn.
Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Tam jest. Dobra. Pięknie. Musimy sobie zamienić broń. Tu już nie mamy ammo. No ładnego strzała dostał. Nie powiem. Okej, mamy wejście do magazynu, pewnie to. Tak, otwórz drzwi. Oczyść magazyn.
Come on out, you little pricks. Come on, fucko. Hey, nice shooting, Joey.
Jeb, jeb, jeb. I jeb, jeb.
Hey, Joe, let's go.
No.
Come on.
Zamknij się. On mnie namawia do złego. Dobra. O, fucking bitchin'. Ile ich tu jest? No i tylko ja tu wszedłem. Taki już jest cwany, come on. Kurwa, sam nie wejdziesz. Super. Dobra. Jednego mniej. Taki cwany. Dobra.
Okej. Tam mamy ammo i broń. Stamtąd gdzieś jeszcze przyjdą. Pewnie siedzą w tym. Fuck.
Son of a bitch shot. Is that the best you can do?
Dobra. Kurwa. O shit, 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 shit. Kuźwa, fuck, bitch. Oh my god. Oczyść magazyn. No, przynajmniej dobrze nie od nowa.
Shit. Nice, Joe. Nice.
Teraz wszedł, no patrzcie, patrzcie, jaki on odważny. Gdzie się cofasz, kurwa? Spierdzielaj tam i oczyszczaj. Jak żeś chciał. Dobra. Zajebał go? Czy stosuje tak zwany opierdoling? <laughs>
Oh, son of a...
No co ty nie powiesz? Że fuck. Dobra.
Come on, Joe. Show what you got.
No, gin tam. No patrz, nie chcę zdychać. Dobra. Oczywiście tego u góry nie zabił. Gdzieś się tam koci.
Come on, asshole. Bring it on.
Mam ochotę iść tutaj za te. Zobaczmy tu. Dobra. Au, au, au. Au. The fuck. No wiem, że tam siedzi. O.
Hey, you ain't too rusty.
Tu siedzi jeden, tam siedzi drugi. Dobra, zajebał go. Ja. Dobra, zajebałem go. Jeszcze tam gdzieś siedzi jeden, ale to... Widzę, że nawet ma dobre oko. Dobra. Spotkaj się z tym przy pociągu.
No jestem przy pociągu. No co za debil.
That looks like the last of them. Okay, I'm gonna go start up the train. You get the main gate open and get rid of the blocks under the train wheels.
Mhm. Żebyś się jeszcze nie zdziwił. Dobra.
Hey, Joe, see that big fucking gate over there? Open it up already.
No widzę, widzę. O ja pierdzielę. Jeszcze do góry. Ja to wolę iść jednak z ammo. Jakimś dobrym gunem. Aha. A żem se wyszedł. Jeszcze tego nie było, żeśmy pociągiem jechali w mafii. No ale dobra. Dobra, wiem, gdzie jest dźwignia. O, granata. O! Pisemko. No to uwaga, wszyscy cycoszki. No, całkiem fajne. Duszki też. Nak, nak. Nie? Wsiadła. <laughs> Dobra, otwórz drzwi. Otwieram drzwi. Zabierzesz mnie ze sobą, czy co mam robić? O, o. Chroń pociąg. No ja pierdzielę. Na pewno. Ja wiedziałem, że tak pięknie nie będzie. O fuck! O shit! Fuck, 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 fuck! Ja pierdzielę, aż tu mi się wykocili. Jo baka! No i gdzie te cwaniaki są? Co za cwele. A ja wiedziałem, że tak będzie. Że to coś jest za pięknie, że to było prawdziwe. A to oczywiście siedzi sobie uradowany w samym czepku.
Dobra, już niedużo wydaje się. Przeładuj szybciej, bo masz 0 ama. Siedzisz i się patrzysz. Jeb, jeb, jeb. Dobra, jeszcze dwóch. Gdzieś tam jest. Jeden i drugi. Dobra. No i co dalej? Schodzimy na dół. Jej. Jego mina mi mówiła, <laughs> no kurwa, zajebiste. <laughs> I to już lepsza była w gazetce.
Nice going, Joey. Tell you what, after we unload this shit, let's hit the town. I want to introduce you to a friend of mine.
So now Vito's in the big house, and I gotta look over my shoulder every 2 seconds.
Yeah, I heard about that. But hey, Tony vouched for you, and you done good tonight, so I tell you what. You keep up the good work, you keep your nose clean, and I'll talk to the fellas. See what we can do about getting you a pass.
Pass? What do you mean?
A pass. Means you won't have to worry about the Clemente guys no more. What do you say? All right, let's drink to it.
No i pięknie. Dostaliśmy 2 tysiaki za tą misję. Zobaczmy, gdzie nas czeka jeszcze jakaś misja. O, jest jedna. Lekcja manier i wyślij wiadomość. Lekcja manier, tak? No dobra, stary. Żartowałem. On jeszcze nie wie. Aha. Ma tu swoich przybyszy. Ten nie. Jakim oni są?
You all right, son?
Yo. Nie boisz się, jak w ciebie celuję?
Move it, kid.
Ty też nie? Wyglądasz jak ropucha.
Get out of my face.
Jakiś cwany?
I got a Caucasian male carrying a handgun.
O kuźwa.
Roger that.
Tak.
Suspect is about 6 feet tall, average size.
Hehe.
10-4. Officer down! Officer down! Shoot this asshole!
Siadaj. Zrobimy sobie jeszcze mały rozpierdziel tutaj jak zawsze i w przyszłym odcinku będzie kolejna misja.
Roger that.
O, banany się wysypały. A, raju. O, zium. Hops, hops. Fucking. Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Ten cfel chciał mnie rozjechać. Jak on tak mógł? Wynocha. O, milicjanty. Się obudzili.
Extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Jeb, jeb. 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 No ładnie tu jest. A, mamy jakąś nową broń. Nie.
Jesus!
O Jesus. O fucking. Wybuchnęliśmy razem z samochodem. Ale to nic. Jeb, jeb, jeb. Kim oni są? Faceci w czarni. O! Jeps. <laughs> Jak te samochody fajnie wybuchają po prostu. Mi się to tak, tak bardzo podoba, że ja pierdziu. O, ci sami milicjanci. Jedzcie. Jedzcie. Tak, jedzcie. Jedziemy. A może by tak...
I got a Caucasian man carrying a hand. 10-4.
Cwaniaki. Dobra, czyli to tak nie przejdzie jak w GTA. Ta.
Hey, what's up, man?
To już chyba wieczór jest, nie? Taka późna, późna godzina.
O raju. Au, au, paparzy. Jeszcze mnie potrącili. Lol. O. Milicjanty przyjechały. A gdzie jest ten jeden milicjant? Ha! Przyjechał dwóch, pojechał. O, nie, jest. O, dead body. O kurczę. Gościa troszeczkę przyfajcyło. No. Nieźle. To nie mogę otworzyć drzwi. Szkoda. Kurczę, to jest policja, to bym sobie jeszcze tych wysadził. I jest dwójka, ciekawe jak oni by we dwoje wyglądali. Troszeczkę przysmażeni. O fuck. Mnie też wyrąbało. Dobra. Nie chcę mi się już bawić w wysadzanie samochodów. Także żegnam się z wami. Żegnam się z wami Vito Ciap Ciap. I do zobaczenia w przyszłym odcinku Mafii. Trzymajcie się i pa pa.